W 2019 roku do parafii w Warszawie wpada pijany zawodnik sztuk walki i tłucze na śmierć przypadkowego 65-letniego mężczyznę. Wikariusz, który próbuje mu pomóc, ledwo uszedł z życiem. Na miejscu pojawia się szybko czterech policjantów, którzy mają problemy z obezwładnieniem tego człowieka, który jest agresywny i stosują wobec niego chwyt, który sprawia, że on traci przytomność. Ostatecznie budzi się, nic mu się nie stało i trafił do zakładu psychiatrycznego. I wyobraźcie sobie, dzisiaj po tych 6 latach ci wszyscy wariaci od Tuska, Żurka wpadają na komendę i aresztują przy kolegach tych policjantów za to, że rzekomo nadużyli przemocy. Wyobrażacie sobie? Mają człowieka, który zamordował jednego, prawie zamordował drugiego, nie chciał się poddać, zaczął się z nimi bić i oni ich wiozą na tą prokuraturę o tych wszystkich wariatów z Platformy. Zastanówcie się, czy ktoś w ogóle będzie chciał służyć nam, bronić naszego bezpieczeństwa po czymś takim i to jest kolejny taki przypadek. Pamiętajcie, jak zakuli żołnierzy, którzy oddawali strzały ostrzegawcze do migrantów, również na oczach kolegów i zawieźli ich do prokuratury i do dzisiaj muszą się mierzyć z zarzutami. Chwilę później zginął polski żołnierz, który bał się użyć siły wobec migranta, którego pchnął nożem na naszej granicy. No po czymś takim i policjanci, i wojskowi będą bali się używać siły, no bo widzą, że państwo nie staje w ich obronie. To się naprawdę w pale nie mieści. I na koniec chcę tylko powiedzieć, murem za tymi policjantami. Jeżeli macie z nimi jakiś kontakt, ja bardzo chętnie im pomogę we wszystkim, co będzie możliwe, w załatwieniu prawników i tak dalej. To jest tak naprawdę nie murem za tymi policjantami, których nie znam, ale to jest murem za polskim państwem. Jeżeli się ze mną zgadzasz, to podaj ten film dalej.